Hejo, z tej strony Hejtazz, zapraszam was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka z Poppy Playtime Teorie. I w końcu wracamy po wielu latach do najlepszej serii na moim kanale. Jeżeli podoba ci się ta seria, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Zapraszam oczywiście do wspierania, jeżeli ktoś chce, oraz zapraszam was teraz do oglądania. Co może stać się w Poppy Playtime Chapter 5? Dużo, naprawdę dużo, wszystko może się praktycznie teraz stać poprzez finałową walkę, poprzez pokonanie prototypa, pokazanie, czy Poppy jest zdradziecką szują, czy też nie, i tożsamości gracza, czy Boxy Boo wróci oraz czy Kissy Missy przeżyła. Tyle się może zdarzyć, faktycznie jakaś rzecz się pojawi, która powinna się pojawić i czy moby przypadkiem czegoś nie pominą. Otóż zacznijmy sobie od najważniejszego, czy Kissy Missy przeżyła i czy wróci. No, nie wiemy, co się stało z Kissy Missy. Wiemy, że jest dużo teorii, że Kissy Missy to tak naprawdę ten Huggy Wuggy z końcówki chaptera czwartego, bo wtedy ulatnia się gaz i Huggy Wuggy wygląda trochę jak Kissy Missy, która właśnie idzie powoli, też nie ma ręki, ale z innej strony. No i czy to faktycznie Kissy? Zobaczymy. Czy powinna się pojawić? Oczywiście, że powinna się pojawić. Jest naszą sojuszniczką i wiemy, że nie mamy już nikogo prócz właśnie Kissy Missy, bo Kissy Missy nas nie zdradziła, Poppy nas zdradziła. I czy najważniejsze, czy Kissy, czy stanie przeciwko Huggy'emu, żeby nas uratować przed nim? Jestem bardzo ciekawy, czy tak się stanie. Oby tak było, że na przykład Kissy Missy staje przeciwko niemu, przed nami i próbuje nas ochronić i na przykład Huggy Wuggy w końcu zrozumiał, że nie jesteśmy tutaj, żeby cokolwiek złego zrobić, ale żeby im pomóc. Jestem bardzo ciekawy, bardzo chciałbym, żeby Kissy Missy poszła właśnie w tą stronę, że jest taką naszą jakby obrończynią. Zdrada Poppy. Zobaczymy. Podobno będzie ona kontrolowana, że wpada w kontrolę nowego eksperymentu. Czy będzie ona zła? Zobaczymy. Na razie pokazała, że nie umie panować nad emocjami i że bardzo szybko ucieka od problemów. Jak ona próbuje załatwić problem, ucieka od tego problemu, na przykład zostawiając nas z jej problemem, czyli w tym przypadku z prototypem oraz z tym, że coś nam się może stać. Ona nie patrzy na to, że coś nam się może stać, tylko ona chce zrobić wszystko, żeby zakończyć żywot prototypa i żeby wysadzić w ogóle całe to miejsce, całe Playtime Co., nie zdając sobie sprawy, że na przykład jej przyjaciele, Doey oraz Smiling Crittersy, które przeżyły, też odejdą i to ją w ogóle nie obchodzi. Obchodzi ją to, żeby spełnić jej cel. Nowe eksperymenty, nowe potwory, czyli eksperyment 1202 oraz możliwe 1424, Huggy Wuggy i inne te nowe potwory z trademarków, które wyciekły. Kim jest ten eksperyment 1202? Może to jest ten sojusznik, o którym mówi opis, że będziemy musieli przetrwać w chapterze 5, mając nowych wrogów oraz sojuszników. Miejmy nadzieję, że to może ten Sackboy z Little Big Planet będzie nam pomagał, a na przykład nowi wrogowie, czyli eksperyment 1424 oraz inne zabawki, które są pod kontrolą tego eksperymentu. Czy ten potwór kontroluje zabawki? Możliwe. Będziemy musieli się zmierzyć z władcą lalek. A ona może być władcą lalek, bo w sumie nigdy do prototypa tak nie mówiono oraz nigdy nie było takiej kwestii, że ktoś nazwał prototypa władcą lalek, ale to oczywiście pokazuje tylko do tego screenshota, że z Project Playtime, że trzyma on Mommy Long Legs na sznurkach, które miał przymocowane do swoich palców, jakby pokazując, że ma ją w kontroli. Co z Huggy Wuggiem? No Huggy Wuggy prawdopodobnie od początku będzie antagonistą, będzie chciał nas zjeść, będzie chciał nas powstrzymać, tak jak w pierwszej części, ale może być tak, że później, tak jak mówiłem, Kissy Missy będzie chciała nas obronić i on wtedy zrozumie, że nie jesteśmy tutaj, żeby siać chaos i zniszczenie, tylko żeby ich uratować i może przyłączy się do nas przeciwko prototypowi. A te nowe małe potwory z trademarków to zaś pewnie nowe jakieś crittersy po to. O Jezu, aż się kamera zbliża. Cofnij, cofnij, cofnij. <laughs> Aż normalnie się kamera zbliża. Mam nadzieję, że to nie będą jakieś nowe crittersy, tylko na chwilę taką zapchaj dziurą, że w czasach, kiedy powinno być spokojnie, nagle się pojawią i będą chciały nas coś tam zrobić, ale się nie uda i uciekną i słuch o nich zaginął, proszę państwa. <laughs> Czy wróci? Czy wróci Boxy Boo? Nie wiemy. Wiemy, że jest bardzo ważny, jest pierwszym udanym Bigger Body. Jest usuwaczem ciał i dowodów. Powinien się pojawić i mam nadzieję, że będzie miał krótki epizod w chapterze 5, nie tylko na kasecie VHS, ale także, który nas goni przez korytarz. Miałem też trochę taką wizję, że my uciekamy przed Huggym Wuggym, utylizacz ciał też nas goni, czyli Boxy Boo, tak na niego mówię. I nagle, kiedy stoimy na środku, z jednej strony Huggy Wuggy, z drugiej strony Boxy Boo i na przykład oboje są przeciwko sobie i oboje chcą nas zjeść i wtedy wychodzi walka między nimi i Huggy Wuggy oczywiście wygrywa, albo Boxy Boo. No zobaczymy, no pewnie Huggy Wuggy wygra. Jeżeli chodzi o zakończenie, zakończenia tutaj są różne, bo sam właściciel, Zach, no prezes Poppy Playtime i w ogóle Mob Entertainment ogłosił, że z nim powinna być kaseta w chapterze czwartym chyba, czy trzecim, już nie pamiętam, ale podkreślił, że może będzie w chapterze szóstym, tak jakby pokazał, że może powinniśmy się nastawiać na to, że będzie jeszcze jeden dodatkowy chapter po chapterze piątym i może być tak, że będzie walka przeciwko tej nowej antagonistce, tej Zuśce długowłosej i po tym pokaże się prototyp, cały się pokaże i nas po prostu coś tam zrobi, zepchnie nas, uśpi czy coś i wtedy w chapterze szóstym głównym już antagonistą do pokonania będzie Poppy oraz prototyp. Jeżeli oczywiście Poppy pójdzie z nim. Zobaczymy, czy w tą stronę pójdą, bo to jest tak zwane pokazanie, że mają furtkę otwartą w razie czego, mogą oczywiście coś zmienić, albo po prostu pójdą tak, że już w tym chapterze po prostu zniszczymy prototypa i uratujemy sieroty i całe Playtime Co. przestanie istnieć. No zobaczymy, bo mamy dwa wyjścia, ale prawdopodobnym jest to, że chyba Będzie chapter 6. No zobaczymy. Pamiętajmy też, że Poppy Playtime jest kurą znoszącą złote jaja. A co wy uważacie? Co się stanie w Poppy Playtime chapter 5? Napisz w komentarzu, komentarze są dla was. Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Do następnych odcinków. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Cześć!